Dzisiaj mogę zaprosić tylko Państwa na następną imprezę. W bardzo krótkim czasie mamy już następną imprezę. Bezpośrednie zaplecze reprezentacji Niemiec i Polski spotka się w sobotę. Zawody się rozpoczynają o czternastej młotem. Otwarcie główne o szesnastej. Zawody trwają do godziny dwudziestej piętnaście. Zostanie rozegranych trzydzieści osiem konkurencji, w tym trzydzieści cztery indywidualne, cztery sztafety. Wystartują zawodnicy regionu kujawsko-pomorskiego. Między innymi dwanaście osób wystartuje w reprezentacji kraju. Mam nadzieję, że takie mecze przysparzają wiele emocji i współzawodnictwa między tymi krajami. Oprócz Niemiec i Polski wystartują też zawodnicy Czech, Szwecji, Danii, Szkocji. I mam nadzieję, że to będzie taki, taki sprawdzian kadry narodowej naszego, naszej reprezentacji przed najważniejszymi imprezami, które ich w tym roku czekają, bo to i też są Mistrzostwa Świata Juniorów, które się odbędą w Kanadzie, jest, jest Puchar Europy i później mamy Mistrzostwa Europy w Barcelonie.